Siema, siemaneczko, ja jestem Kupekson. Dzisiaj zrecenzujemy sobie piosenkę Disco Marka Księżniczka. No więc tak, zaczynamy. To już widzę fajne ujęcie. O, jaka fajna papuga!
Ciebie moja księżniczko widzę ciągle w mych snach.
Aha.
Tylko moja księżniczka wszystkie sekrety zna. Proszę moja księżniczko, niech nie pryśnie ten czar. Z tobą moja księżniczko, ja chcę zwojować świat. Dla ciebie
Jakbyście się tak przysłuchali, to ten głos jego po autotune brzmi jakby taki robot trochę.
zrobię tutaj wszystko. Ty zmieniłaś moją rzeczywistość. Twojej pięknej skóry ciągle czuję zapach. Hiszpania, Paryż, wszędzie z tobą latać. A teraz przytul mnie, niech czas zatrzyma się. Niech wszyscy patrzą się. Ja to wiem, ty to wiesz. Ciebie moja księżniczko widzę ciągle w mych snach.
Kurde, zazdroszczę tych papug normalnie. Jak tak mogli potrzymać.
Tylko moja księżniczka wszystkie sekrety zna. Proszę moja księżniczko, niech nie pryśnie ten czar. Z tobą moja księżniczko, ja chcę zwojować świat.
W sumie nawet fajna piosenka.
Ciebie moja księżniczko widzę ciągle w mych snach. Tylko moja księżniczka wszystkie sekrety zna. Proszę moja księżniczko, niech nie pryśnie ten czar. Z tobą moja księżniczko, ja chcę zwojować świat.
Dobra.
Znowu płyniemy gdzieś
Oczywiście, jeżeli chcecie więcej takich odcinków z oceniania różnych muzyk, to zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale.
wrócisz, wiesz, nad ranem, nad ranem. Jesteś skarbie z moich snów, mogłabyś mieć tu ze stu, ale się wydarzył cud.
O kurde. Pełnoletni jeszcze nie jestem, ale
Ty królowa, a ja król. Jesteś skarbie z moich snów, mogłabyś mieć tu ze stu, ale się wydarzył cud.
kozacko to wygląda.
Ty królowa, a ja król. Ciebie moja księżniczko widzę ciągle w mych snach. Tylko moja księżniczka wszystkie sekrety zna. Proszę moja księżniczko, niech nie pryśnie ten czar. Z tobą moja księżniczko, ja chcę zwojować świat. Ciebie moja księżniczko widzę ciągle w mych snach. Tylko moja księżniczka wszystkie sekrety zna. Proszę moja księżniczko, niech nie pryśnie ten czar. Z tobą moja księżniczko, ja chcę zwojować świat. Ciebie moja księżniczko, ciebie moja księżniczko, ciebie moja księżniczko,
Jezu, kiedyś o takiej papudze marzyłem. Wcześniej papuga, teraz laptop.
ciebie moja księżniczko,
<laughs>
ciebie moja księżniczko widzę ciągle w mych snach. Tylko moja księżniczka wszystkie Zna. Proszę moja księżniczko, niech nie pryśnie ten czar. Z tobą moja księżniczko, ja chcę zwojować świat. Ciebie moja księżniczko widzę ciągle w mych snach. Tylko moja księżniczka wszystkie sekrety zna. Proszę moja księżniczko, niech nie pryśnie ten czar. Z tobą moja księżniczko, ja chcę zwojować świat.
Okej, tu chyba już nie będzie żadnego bonusu. No nie będzie. Ogólnie piosenka fajna. Bardzo fajne te ujęcia z papugami. Ogólnie wszystkie ujęcia wyglądały tak naturalnie. Bo w niektórych piosenkach czy utworach różnych wykonawców wyglądają po prostu sztucznie, typu jakieś na przykład flary i takie różne doświetlanie różnymi kolorami. To też fajnie wygląda, ale czasami jest lepiej właśnie zrobić taką naturalną piosenkę, bo ta piosenka Marka to była jakby taka opowieść o księżniczce trochę. Dla mnie spoko, fajny jakby taki od rzeczywistości, jak się robi taką piosenkę. Ogólnie piosenkę no piosenka jest ok, naprawdę widzę, że Marek się postarał. No i to tyle, co mam w sumie do powiedzenia na temat tej piosenki, więc jeszcze raz zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji i do zobaczenia w następnym odcinku.